Cześć! Wskakuj do kajaka z wodnikiem Szuwarkiem i razem odwiedzimy skaliste wysepki wokół Orebicza na półwyspie Pelješac w Chorwacji. Odkryjemy uroki dzikiej natury i niepowtarzalne pejzaże dalmatyńskiego wybrzeża. Wypłyniemy z plaży Trstenica i skierujemy się na wyspę Stupa Vela, a potem do latarni morskiej na wysepce Velika Sestrica. Poszukamy zatopionego wraku i odwiedzimy urokliwą restaurację położoną na skałach przy plaży Mokalo. Podziwiaj z nami krystalicznie czystą wodę Adriatyku, zdradliwe skałki tuż pod powierzchnią i malownicze widoki na dzikie wysepki. Wszystko to na tle wysokich gór schodzących prosto do morza. Będą też bajecznie kolorowe podwodne ujęcia. Zapraszam do oglądania. Masz pytania? Zostaw komentarz. Z przyjemnością odpowiemy.
Dzisiejszy dzionek o poranku. Piękne, gładkie morze. Zobaczymy, czy się utrzyma do naszego pływania. Nad nami pełny blue sky. Żadnej chmurki. Jesteśmy ponownie na plaży Trstenica, Orebić, na półwyspie Pelješac w Chorwacji. Startujemy na naszą kolejną wycieczkę kajakową. Dzisiaj mamy w planie pozwiedzać okoliczne wysepki. Morze na razie jest bardzo gładkie, rzadko się takie zdarza, ale nie wiemy, jak długo się to utrzyma. Może będziemy musieli zmienić plany. Ale na razie płyniemy. No to odbijamy. Dziś wodnik Szuwarek w nowych barwach.
Research mały sobie zrobiłam, zrobiłam sobie bez rękawnik.
No pięknie dzisiaj dno widać. Niezmącone falami. W każdym razie niewiele. Zobaczymy, jak będzie na wyspie. Po prawej zostawiamy naszą domową plażę. Nasz apartament to ten balkon z fioletowymi kwiatami. Ale dzisiaj nie będziemy z niej korzystać. Wybierzemy sobie inne. No i Szuwarek mi tam gdzieś popłynął.
Dzisiaj się na razie całkiem lajtowo wiosłuje. No i mamy piękny widok na Pelješac, na łącznie z najwyższym szczytem Sveti Ilija, ale tego nie będziemy zdobywać. No i zbliżamy się do pierwszej wyspy. Jak dobrze pamiętam, to jest Vela Stupa, na której jest bar Moro. A pierwszy cel naszej dzisiejszej wyprawy. Dzisiaj sobie opłyniemy tą skałę i zaparkujemy przy plaży za skałką.
Tutaj za huśtawką, nie?
Tak, na tych kamyczkach.
Ciekawe, tak?
Tak. No i pierwszy cel osiągnięty. No i Orebić w całości jak na dłoni. No może w połowie. Tak do portu. I fototapeta nad nim. Agatka postanowiła uskutecznić kąpiółkę wśród rybek. Kierunek kolejna wysepka.
Dobra, tu nam y, drogę wyznaczają boje. Od boi do boi. Widzisz to?
Tak. No jeszcze ładne skałki pod nami. Dla nas to nie problem, dla jachtów mogą być zdradliwe.
No i już widzimy nasz kolejny cel na horyzoncie. Wyspa z latarnią. Po lewej stronie mamy, jak dobrze pamiętam, małą stupę. Po prawej stronie Majsan. Tych dwóch mniejszych na wprost nie pamiętam, ale sprawdzimy na mapie. Małą stupę mamy już za nami. Na brzegu widać restaurację i kemping Lawanda. Po prawej zaraz miniemy Majsan i te wysepki, których nazw nie znam. Dość lajtowo się dziś płynie, więc będzie fajna wycieczka i nie męcząca. Nawet zaczęło nami bujać. Ale to chyba nie od wiatru, tylko od jakiejś motorówki, która już dawno przepłynęła, a fale teraz do nas dochodzą. Minęliśmy wyspę Majsan. Otworzył nam się widok na kolejne wysepki w oddali, plus jakiś szlak dla statków. Cztery pod rząd płyną i żaglówka za nimi. Nie, powiedzmy, że jacht. A na wprost jedna z tych dwóch wysepek, którą widzieliśmy na brzegu. A my niezmiennie mamy kurs na latarnię. Bardzo przyjemnie się dziś płynie. Oby tak się utrzymało do końca dnia. I dzisiaj wodnik Szuwarek zdobywa latarnię morską. Opływamy wysepkę z prawej strony. Okazuje się, że mamy nadmiar czasu. Planowaliśmy godzinę na odcinek z wyspy Stupa Vela do latarni, a przy takim stanie morza i lajtowym wiosłowaniu zrobiliśmy go w pół godziny. No więc wydłużamy naszą trasę.
Mam nadzieję, że jakiś pomost się tu znajdzie, na, do którego można będzie przybić, bo ta część wybrzeża jest mało zachęcająca do lądowania. A chyba jedyni mieszkańcy tej wysepki, mewy. Piękny kolor wody. Jak rasowe wilki morskie kierujemy się na przesmyk między skałami. Płytko, ale nie dla nas. No i latarnia na tle Sveti Ilija. No tu już rzeczywiście rządzą mewy. Cała kolonia na tej skalce, skałce. Chyba widzimy nasz cel kolejnego punktu docelowego. Ta sama fototapeta. Chyba jej nie zmieniają. No i kolejny postój na wysepce przy latarni. Odbijamy do latarni i płyniemy do następnego punktu. Co to będzie? Zaraz się okaże. I dotarliśmy do kolejnego punktu naszej trasy. Zatopiony wrak statku. Gratka dla amatorów nurkowania.
A dla kajakarzy taki dobrze znany cel podróży po Adriatyku. Opłyniemy i zjeżdżamy na odpoczynek na plażę Mokalo. Tak niepozornie to wygląda, jak nie ma fal takich jak w zeszłym roku.
No. Wiesz, w większości on już jest w wytarty, nie? Sól robi swoje.
No taka resztka statku.
No ciekawe, jak to wygląda w ogóle w całości. Bo ja go tu nie mam. Tu jest.
Nie no, większa część jest pod wodą.
Tu jest. No, tak, tak.
Tak, tak. Dlatego mówię to dla amatorów nurkowania, którzy lubią sobie penetrować takie znaleziska.
Tam jest jeszcze niżej. Trzeba by było wziąć kamerkę i wsadzić w wodę. Spróbować tam pokręcić.
A zobaczymy. No i plaża Mokalo przed nami. Pływamy na kolejny odpoczynek.
No to tam jeszcze brakuje.
A dobij do plaży. Za tą skałką.
Jest to plaża?
Tak.
Lewa, lewa strona.
Tam, gdzie ostatnio.
No zacnie to wygląda. A to jest właśnie plaża Mokalo. I restauracja Adriatyk po lewej, do której właśnie się udamy. No dobra, dobijaj. Dobijaj tam. Albo tu.
Trzymasz wiosła? Ja idę po piwo.
Mhm. Restauracja Adriatic. Bardzo urokliwe miejsce. Taki symbol tej restauracji. Bardzo fajnie zrobiona. Łódź żaglowa z kamienia. Miejsce dla V I P-ów zarezerwowane. Szuwarek zamówił małe piwko. Tu trzeba się nawadniać przy tych temperaturach. A na morzu to jest zdradzieckie, bo się tego nie czuje. Plaża Mokalo w całej okazałości. Bajeczne miejsce. A tam w tle nasza latarnia, od której żeśmy tu dopłynęli, zwiedzając jeszcze wrak po drodze. Ostatni punkt pośredni naszej trasy zaliczony. Odbijamy od restauracji Adriatyk i dajemy na Trstenicę. Powinno pójść łatwiej. Lekko z wiatrem mamy, a może nie tyle z wiatrem, co z nurtem. Agatka w siódmym niebie, ona by tu mogła zostać.
Bardzo urokliwe miejsce. Ostatnie spojrzenie na Adriatyk i dajemy do domu. Sveti Ilija naszym drogowskazem. Teraz na horyzoncie mamy wysepkę z latarnią. Jakoś w tym kierunku wydaje się znacznie dalej. A jakoś bez problemu żeśmy myknęli do Mokalu i do wraku. Teraz kierunek wieża kościelna. Morze dość płaskie. Jest jakiś nurcik, lekki wiaterek, ale na pewno nie trzeba z nim walczyć, więc ostatni etap do domu. Po prawej oddali mijamy kamping, restaurację i plażę Lawanda. W zeszłym roku ją odwiedziliśmy. Z powodu silnego wiatru zrobiliśmy sobie tu postój. W tym roku nie będziemy jej oglądać z bliska. Ale zapraszam na film zeszłoroczny, jak ktoś jest zainteresowany. To miejsce też ma bardzo dobre opinie wśród turystów. Agatka mi odpłynęła. Albo ja jej. No to już niedaleko do mety. Tak wyglądało dzisiejsze nasze kółko. Całkiem spore, przynajmniej jak się na to patrzy z takiej perspektywy. A nie było jakieś straszne do wykonania. Szczególnie przy tak słabym wietrze. Polecamy, gdyby ktoś szukał trasy w Orebić. Cztery godziny wystarczy. Dobijamy do mety. Całkiem ładne kółko dziś zrobiliśmy. Stupa Vela, latarnia morska na wyspie, wrak i plaża Mokalo i powrót na plażę Trstenica. Fajny dzionek na wodzie.
No i finisz. Nasza domowa plaża do pływania i opalania na co dzień. Pod oliwkami.
Dziękujemy, że popłynąłeś z nami w tę małą kajakową przygodę. Zasubskrybuj kanał. Już wkrótce kolejny film z okolic Orebicza. Masz pytania? Zostaw komentarz. Z przyjemnością odpowiemy. Do zobaczenia na wodzie.